Kingdomino Prehistoria od Foxgames. Jest to gra przeznaczona dla 2 do 4 graczy w wieku od 8 lat z serii, którą z pewnością wielu z Was doskonale zna, Kingdomino. Prehistoria jest to całkiem nowe wydanie, całkiem nowa gra, w której jednak mamy znany nam element w postaci domina właśnie. W opakowaniu są oczywiście zasady gry i mamy doskonale przemyślane przechowywanie naszej gry. Każdy element ma tutaj swoje miejsce, nic się nie przesuwa. Nawet gdy będziemy chcieli przechowywać grę na regale w pionie, to żaden element nie zmieni, że tak powiem, miejsca. To wszystko pozostanie na swoim miejscu. Mamy notesik do zapisywania punktacji, dwustronny, co jest super. Mamy 4 chatki, może przesuniemy na górę i tutaj będę Wam to wszystko pokazywać. Są 4 chatki, które mają różne kolory, odpowiadające kolorom pionków oraz płytek startowych. A pionki to tacy uroczy wodzowie plemienia po dwóch z każdego koloru. Mamy planszę jaskini, są żetony jaskiniowców, żetony totemu, znaczniki zasobów, które tutaj możecie zobaczyć. Są mamuty, są grzyby, są ryby, są krzemienie. Są tu również żetony ognia i oczywiście płytki domina. Na każdej płytce one są ponumerowane. Mamy różne tereny. Tutaj na przykład jest las, jest kawałek pustyni. Tutaj mamy na przykład las i wulkan. Także każda płytka domina to dwa różne lub takie same tereny. Celem gry jest rozwijanie swojego plemienia, pozyskiwanie ognia, zbieranie zasobów i poszerzanie swoich terenów łowieckich. Rzut oka w instrukcję, ponieważ mamy tutaj opisane różne warianty gry. Wariant odkrycia, od którego warto zacząć, jest to wariant gry dla co najmniej 3 graczy. Mamy wariant totem, wariant plemię, a na końcu mamy takich uroczych jaskiniowców. Przed rozpoczęciem gry każdy wybiera sobie kolor chatki, który musi odpowiadać jaskiniowcom. W wariancie odkrycia bierzemy tylko jednego oraz pole startowe.
Przypuśćmy, że zagramy w 3 osoby. Będzie gracz różowy, niebieski oraz czarny. Zielonego odkładamy do pudełka. Płytki domina muszą być pomieszane, potasowane i umieszczone z powrotem w przegródce, skąd będziemy je wyciągać. Każdy gracz kładzie przed sobą startowe pole. Na tym polu stawiamy chatkę. Znaczniki jaskiniowców będą nam służyły do losowania tego, kto w jakiej kolejności będzie wybierał teren. Bierzemy 4 płytki domina, pierwsze od brzegu, układamy je rosnąco, czyli od najniższej, odwracamy płytki i losujemy, który gracz jako pierwszy będzie wybierał domino. Gracz czarny może dokonać wyboru jako pierwszy. Wybierze sobie na przykład tą płytkę, gracz niebieski. Niebieski może weźmie to i na końcu różowy postanowił wziąć tę płytkę, nieużywana jest odkładana. W grze czteroosobowej ostatni gracz nie miałby po prostu wyboru i musiałby zająć jedyną wolną płytkę domina, ponieważ nie możemy postawić więcej niż jednego wodza na jednej płytce. Następnie wykładamy kolejne 4 płytki domina i tak samo układamy je w kolejności od najniższej do najwyższej. I to będzie kolumna do następnego naszego ruchu, do akcji, którą będziemy za chwilę wykonywać. Jednak pierwsza nasza akcja to konieczność dołożenia płytki, na której stoimy, do naszego obszaru. W tym wypadku mamy tylko płytkę startową, więc do naszej płytki musimy dołożyć domino, na którym jesteśmy. Oczywiście wcześniej odwracamy nową kolumnę, sprawdzając, co się tutaj kryje. Tutaj możecie zobaczyć symbole mamuta, krzemienia, grzyba, rybki, ale w wariancie odkrycia nam się one nie przydadzą. Rozpoczyna gracz stojący najwyżej, czyli w tym wypadku gracz różowy bierze do swojego obszaru i stawia pionek gdzie chce. W kolejnej kolumnie biorę mojego wodza, dokładam do mojego terenu płytkę i stawiam go w kolejnej kolumnie, na którym polu chcę. I tutaj tak samo niebieski wykona taki sam ruch. Nieużywana płytka zostaje odłożona. No i znów wykładamy 4 płytki, odwracamy i wykonujemy znowu ten sam ruch. Gra trwa 12 rund, na tyle wystarczy nam płytek w naszym stosie, który mamy stworzony w pudełku. Po tej nielegalnej dobudówce, którą tutaj teraz wykonałam, pokażę Wam, jaka jest zasada dokładania płytek terenu do tego, co już tutaj mamy.
Jeżeli miałabym taką płytkę, takie domino, mogę dołożyć je tutaj, mogę dołożyć je tutaj, tutaj, ale nie mogę go absolutnie nigdzie tutaj dołożyć, ponieważ ono musi się stykać obszarem z tym, co już mam na stole, czyli to może leżeć tylko z tej strony. Mogłabym na przykład dołożyć tę płytkę tutaj. I teraz tak, wróćmy do tych wulkanów, które nam tutaj wybuchają, których płomieni jeszcze nie użyłam.
I których
Do każdego wulkanu mamy odpowiedni żeton, który zostaje wypluty przez wulkan, w tym wypadku do dwóch pól. Pojedynczy krater wypluwa nam płomień, ale na odległość aż 3 pól, a potrójny krater na odległość jednego pola. Ja tutaj mam podwójne kratery, więc mogę umieścić żeton z ogniem w poziomie, w pionie, po skosie, ale nie mogę go położyć na płytce, na której jest już ogień, czyli ani tutaj, ani tutaj, ani tutaj nie mogłabym go położyć. Mogłabym na przykład zrobić coś takiego i położyć go tutaj. A drugi z drugiego wulkanu, oczywiście wtedy, kiedy dokładam wulkan, tutaj mogłabym na przykład rozpalić ognisko również w lesie. Gdy skończą nam się już nowe płytki terenu, będziemy mieć oczywiście tutaj dużo większy obszar gry.
będą
Na końcu bierzemy notes i podliczamy regiony. Region jest to połączony obszar tego samego koloru, ale liczy się tylko ten obszar, na którym znajduje się jakiś żeton lub symbol ognia. Czyli na przykład tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery pola. Jedno pole to połowa domina, czyli tutaj raz, dwa, trzy, cztery razy raz, dwa, trzy symbole. Miałabym 12 punktów za brązowy obszar. Tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, ale razy 1, czyli 6 punktów, bo mam tylko jeden symbol ognia. Tutaj mam dwa lasy, ale mam 4 ognie, czyli mam 8.
8.
Tutaj nie mam żetonu ognia, więc niestety nie jest ten obszar liczony za wodę, mam 0 punktów w tej grze. No i wiadomo, gracz, który zdobędzie najwięcej punktów, wygrywa grę. Żetonów z zasobami używamy w wariancie o zasobach i kładziemy te żetony na wszystkich odpowiadających im miejscach, ale nie umieszczamy ich tam, gdzie jest ogień, ponieważ gdy ogień się rozprzestrzenia, tutaj akurat w tym wypadku, zanim bym rozpaliła ogień, byłby na przykład ten grzyb i gdybym położyła żeton tutaj, no to grzyba zabieramy i chowamy do pudełka. W tej grze korzystamy z totemów, które to wędrują do gracza posiadającego najwięcej danych zasobów. Czyli ja na przykład miałabym totem wodny w tej grze, Mój przeciwnik mógłby mieć na przykład totem z krzemieniem. Mamy również mamuta i grzyby. O, i w tej sytuacji, jeżeli miałabym totem z grzybem, bo miałabym ich najwięcej, to po zniszczeniu tych moich zasobów przez ogień, gdy okaże się, że inny gracz ma teraz więcej grzybów, on zabiera ode mnie totem, czy też ja mu go przekazuję i tak dalej, i tak dalej. W trakcie gry będziemy sprawdzać te zasoby, kto ma ich więcej, kto dobierze sobie płytkę z zasobami, stanie się posiadaczem większej ilości ich sztuk, ten przejmuje odpowiednie totemy i kładzie przy swoim obszarze gry. A każdy totem przynosi nam dodatkowe punkty na koniec gry. Tyle punktów, ile widnieje na danym totemie. Mamy jeszcze wersję gry o jaskiniowcach. Tutaj będziemy używać planszetki. Jest to również bardzo ciekawy wariant i warto w niego zagrać. Myślę, że warto w każdy wariant zagrać, gdyż każdy się różni czymś od poprzedniego. Każdy jest ciekawy, a Kingdomino Prehistoria jest grą, która bardzo nas wciągnęła, pochłonęła bez reszty. Gwarantuje długie godziny przyjemnej zabawy. Poszczególne komponenty gry są bardzo dobrze wykonane, są grube, sztywne, zarówno te mniejsze żetony, jak i płytki domina. Zobaczcie, nic się tutaj nie wygina. Jaskiniowcy oraz zasoby są zrobieni z drewna i również są bardzo dobrej jakości. Myślę, że jest to gra na długie lata i będzie nam przynosić jeszcze mnóstwo radości z rodzinnych rozgrywek. A więcej o Kingdomino Prehistoria na blogu. W opisie do filmu jest link.